Witam wszystkich. Dzisiaj kilka słów na temat bypassu w kolektorze ssącym w Oplu Astra J 1.4 Turbo. Chodzi o to, że ten model, ten typ silnika i kolektora ma tą przypadłość, że dość często w tym kanale odmy wypada nam grzybek. Ja już mam zaślepiony i przechodzimy dalej. Tutaj w tej rureczce wywiercamy otwór, wkręcamy króciec i gdzieś w dowolnym miejscu na kolektorze ssącym również wywiercamy drugi otwór. Ja polecam jak najdalej od tego punktu, czyli na przykład tutaj, tak jak ja teraz zamontowałem, bo jak widać przewód jest lekko wygięty, nie jest załamany. Natomiast jak ja tutaj pierwotnie zamontowałem, przewód był załamany, przez co byłby zaburzony przepływ tego podciśnienia do kolektora ssącego. No i tyle. I montujemy po prostu pomiędzy tymi przewodami zaworek zwrotny i ot i cała modyfikacja. I problem tego grzybka mamy raz na zawsze rozwiązany. Jest bardzo mało informacji, przynajmniej na tyle, na ile ja szukałem, a dosyć dużo tego szukałem na internecie. Mało jest filmików omawiających zagadnienie bypassu. Gdzieś znalazłem jeden chyba na jakimś jakiś tam youtuber amerykański nagrywał, jak dokonać takiej modyfikacji. I no ja w ten sam sposób wykonałem. Mam nadzieję, że to będzie działać, a na pewno będzie działać, bo tak jak mówię, tu jest zaślepiony otwór w tym kanale i tak, i skoro tam jest zaślepiony, no to podciśnienie będzie tędy uchodzić. Tu jest zaworek zwrotny, czyli nie pozwoli cofnąć się z powrotem. Także myślę, że to będzie działać. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże niektórym osobom, które będą chciały dokonać takiej modyfikacji. Jak tego właśnie, jak to dokonać? Bo wiele osób też gdzieś tam na forach, jak przeglądałem informacje, też pyta, w jaki sposób, jak to ma wyglądać i jak to zrobić. No mam nadzieję, że ten mój filmik w tym pomoże. Mi to zajęło, nie wiem, tak na spokojnie robiąc 10 minut ze znalezieniem wiertła.
Dobra, to na tyle. Jeżeli będę dokonywał jakichś innych modyfikacji, a będę, bo tutaj jeszcze zamierzam dokonać portingu, czyli zeszlifowania tych zastawek, no to również nagram z tego materiał wideo.